Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj zapraszam na pyszną młodą kapustę, bezmięsną, bez wędzonek, po prostu z fasolą, z pomidorkami, pieczarkami. Kapustę trzeba rozdrobnić tak, żeby była wygodna do jedzenia, po czym ją opłukuję porządnie wodą bieżącą i osączam na sicie. Kiedy kapusta obcieka z nadmiaru wody, kroję cebulkę na drobno, kroję również pieczarki w takie półplastry. W dużym rondlu rozgrzewam kilka łyżek oleju, dodaję cebulę i tylko wystarczy ją zeszklić. Po chwili dodaję pieczarki, również tylko troszeczkę podsmażam i zaraz dodaję całą kapustę. Na początku kapusty, jak widzicie, jest bardzo dużo. Po chwili, kiedy tylko się troszeczkę zagotuje, zmniejszę swoją objętość do połowy. Mieszam wszystko dokładnie, nie dodaję tutaj wody, wszystko się dusi we własnym sosie. Młoda kapusta mięknie średnio w czasie 10-15 minut, może być troszkę mniej, troszkę więcej, musicie ją po prostu spróbować. Dodać pod koniec przyprawy, sól, troszeczkę cukru, tutaj dodałam troszeczkę ksylitolu. Bardzo dobry cukier, porównywalny z tym normalnym. Mam na myśli oczywiście smak, bo wiadomo, że jest dużo zdrowszy. Kwaskowego smaku dopełnią pomidory. Wystarczy dodać 2-3 pomidorki pokrojone w kostkę. Pomidorki i fasolę dodaję pod koniec już gotowania, potem już tylko chwileczkę podgrzewam do zagotowania całej ilości i gotowe. Możecie oczywiście wzbogacić dużą ilością koperku, ja go akurat dzisiaj nie mam pod ręką, więc wypróbujcie, jeśli tylko macie, warto. Życzę wszystkim smacznego, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne filmy.